Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Słuchajcie, minął rok, odkąd powstał ten kanał, czyli Pompa Ciepła i P V. Zapraszam na odcinek. Będą dzisiaj niespodzianki, będą nagrody dla tych wytrwałych, którzy dotrzymają do samego końca. Zapraszam. Jak ktoś nie wierzy, że pompa ciepła potrafi grzać, proszę bardzo, dwadzieścia trzy stopnie w domu, na zewnątrz teraz jest trzy stopnie, ale dzisiaj w nocy było już minus dwa, a pompa spokojnie utrzymuje swoje ciepło. Dzisiaj chociaż troszeczkę produkcji będzie trzy osiemdziesiąt osiem kilowatogodziny, czyli kilowata na godzinę się produkuje. U mnie napięcie, jak widzicie, jest ok, czyli dwieście trzydzieści na jednej fazie, dwieście trzydzieści cztery na drugiej. Zobaczymy zaraz na trzeciej. Też dwieście trzydzieści, jest ok. Są dwa stringi, tak jak tutaj widzicie. Oj, coś przymyliło. Tutaj mamy dwa stringi, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czterysta siedemdziesiąt osiem, a zaraz Wam coś pokażę właśnie, zwróćcie na to uwagę. Żeby nie było, że Waldek tylko nagrywa jakieś głupoty, Waldek dalej dba o swoją fotowoltaikę. Zaraz Wam pokażę, dlaczego na tym jednym stringu jest trochę mniej. Już tam idziemy. To jest licznik pompy ciepła, która jest podłączona bezpośrednio przy wejściu do domu, czyli tutaj są jej zabezpieczenia. Nie zabezpieczaliśmy jej w rozdzielni, tylko tutaj są jej zabezpieczenia, co na przykład daje to, że jak wywali mi bezpieczniki na domu, bo na przykład coś tam się wydarzy, to tam, że tak powiem, pompa nam się nie wyłączy. Czyli jeżeli tam jakieś przebicia czy jakieś inne pierdolety są w domu, to pompa nam się nie wyłączy, tylko pompa chodzi dalej. dziesięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt kilowatogodzin zużytych od trzeciego października dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiaj trzyma sobie jeden przecinek cztery bara, pięćdziesiąt pięć i pół kilowatogodziny już zostało wyprodukowane dnia dzisiejszego. W sensie energii cieplnej zostało wyprodukowanej. Biorę narzędzie każdego, kto ma fotowoltaikę na gruncie. To powinno być podstawowe narzędzie na zimę, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale pojawił się trochę śnieg. Już dzisiaj tego prawie nie widać. Wczoraj było go w cholerę. Dzisiaj już jest mniej. I zaraz Wam coś pokażę. I to jest właśnie jeden z plusów posiadania fotowoltaiki na gruncie. Niektórzy mówią, że jest trochę drożej, więc może nie warto. Ja uważam, że warto, bo jednak, o Jezu, jak słońce świeci. Ale dobra, świeć, nie przeszkadzaj sobie. Warto, no bo przecież możecie sobie troszeczkę chociaż wzmocnić tą produkcję, tak? Oczywiście, że tak.
Do niedawna ten przyrząd był zamontowany tutaj i chyba trzeba do tego powrócić. Niech tutaj sobie stoi. Odgarnięte? Odgarnięte z góry, z tego ostatniego rządka. Przejdźmy się teraz do falownika, zobaczymy, czy będzie różnica. Moim zdaniem, no będzie. Powinno się wyrównać, ale zaraz zobaczymy. Patrzymy na tą stronę. pięćset osiemdziesiąt dziewięć na jednym stringu, pięćset dziewięćdziesiąt jeden na drugim. Jakieś tam malutkie różnice oczywiście mogą być, ale co oznacza, że odśnieżanie paneli ma sens. No i już teraz idzie sobie pięć dwanaście na godzinę, sześć trzydzieści dwa zostało wyprodukowane. No to już coś tam jest, coś tam jest. Biorąc pod uwagę, że ostatnio, y, przez cały dzień mój dom potrzebuje w granicach sześćdziesięciu kilowatogodzin, no to już pff, pięćdziesiąt cztery. To już, to już kurde, jestem do przodu prawie, że. Na grupie pompa ciepła yy, i fotowoltaika, użytkownicy i porady, co i raz pojawia się, coś się dzieje z tą pompą, że ona taka zalodzona. A swoją drogą powiedzcie mi, co się dzieje, że nie do końca jest tutaj zalodzona. Tutaj i na dole też troszeczkę. Myślę, że czynnik to nie, no nie wiem, będę robił na pewno przegląd tej pompy niedługo, więc będziemy wiedzieli, czy tam czasami nie brakuje czynnika, ale chyba raczej nie. To, co się dzieje z tym zalodzeniem, to dla tych, którzy jeszcze nie korzystają albo już zaczęli korzystać, a, a już się boją na samym początku, to jest naturalna sprawa. Ona musi się zamrażać. A, już chyba wiem. Właśnie w tej chwili jest w momencie chyba defrostu. Właśnie odbywa się taki defrost, czyli odmrażanie, później zamrażanie i tak to funkcjonuje, takie tryby się pojawiają, w sensie cały czas jest to, odbywa się to cyklicznie, że tak powiem, więc nie bójcie się, jeżeli się pojawia jakiś szron, mróz, takie rzeczy, to jest normalna sprawa. Wiecie co? Nie dało mi trochę tego to spokoju z tym całym defrostem i z tym wszystkim. Zadzwonimy do Krzyśka, niech mi troszeczkę wytłumaczy. Wysłałem mu zdjęcie, jak wygląda ten defrost, że on nie jest taki pełny, jak powinien być i zobaczymy, co on na to powie.
Cześć Waldek, co sprowadza?
Słuchaj, wysłałem ci to zdjęcie z tego defrostu. Powiedz mi, czy wszystko jest w porządku z tą pompą? Bo na grupie, kurde, w cholerę y, ludzi pisze takie rzeczy, że y, jak, jest, jak nie, niepełno się zamraża, niepełno się rozmraża, to że, że to może być problem.
Czekaj, patrzę, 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 czekaj. A, słuchaj, y, odpowiedzi są dwie. Którą wybierasz? Pierwszą jest źle, drugą jest dobrze.
Wszystko zależy od tego, na, jakich, na jakiej mocy leci sprężarka, tak? Jeżeli to jest tak zwany okres przejściowy, no to może w pełni nie zachodzić, no bo nie pracuje całość, można powiedzieć, tak? Z racji ciśnień. Jeżeli jest to tak zwana, nie wiem, pełna praca, pełna moc, no to musi zdać całością. Wtedy przez cały układ normalnie pracuje gaz. I tyle.
Okej, czyli jeżeli, czyli reasumując, jeżeli teraz my mamy tutaj jakieś takie temperatury plusowe, delikatnie wchodzące na minus i ona sobie chodzi, nie wiem, bo tak jak patrzyłem, to ona idzie na jedną, dwie, maksymalnie trzy kreseczki z pięciu, no to może się takie coś dziać.
Może. W twoim przypadku może. Oczywiście wiesz, nie można porównywać domu do domu. Jeżeli jest mała pompa na duży dom, to ona już powinna cała zajść, bo jest niedowymiarowana. Ale jeżeli pompa jest dobrze dobrana, to nie ma prawa zachodzić w tej chwili, pracować na całej mocy, więc takie coś może nastąpić, jak u ciebie na zdjęciu.
No dobra, dobra. Dzięki, trochę mnie uspokoiłeś, mam nadzieję, że nie tylko mnie. No.
To różnie bywa. Trzymaj się, cześć.
No dobra, dzięki. Tak wyleciałem bez kurtki, bo defrost był, dlatego chciałem to szybko pokazać. Więc słuchajcie, nie ma co się nakręcać. Na grupie nieraz jest tak, jak się zaczynają defrosty, to się zaczyna, tak jak, jak się zaczyna rzepak, to się zaczynają rzepiary, robią sobie zdjęcie w rzepaku. Tak jak są defrosty, tak są defrostarze, którzy wrzucają, o Jezu, co się dzieje, zamarzła, nie chcę zamarzać, takie rzeczy się dzieją, Boże. Więc jest to naturalne, tak to ma wyglądać. Nie ma się co przejmować takimi pierdołami po prostu. Cotygodniowy spis liczników. Lecimy po kolei. Jestem w G dwanaście W, tak jak wam mówiłem. Zresztą pamiętacie te filmy, jak zmienialiśmy. No i wszyscy ci, którzy mają e, taryfę dwustrefową, muszą spisywać osiemnaście jeden, osiemnaście dwa i dwadzieścia osiem jeden, o dwadzieścia osiem jeden i dwadzieścia osiem dwa, żeby wiedzieć, ile energii jest pobranej i ile energii jest oddanej do sieci. Dobra, to ja teraz spisuję, rozłączam się na chwilkę. Wpisane, zamykamy, idziemy dalej. Co szkodnik? Idzie szkodnik. Niedobry, nie skacz. Nie skocz. Nie skocz, ty brutalu jeden. Mówię przecież nie skacz, niedziela jest. Nie brudź mnie. Łobuzie jeden. O. I tylko rozciąga butelki po podwórku. Łobuz. Słuchajcie, od roku, czyli od dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku prowadzę kanał Pompa Ciepła i P V. Na ten jubileusz, nazwijmy to, no rocznica, to rocznica to już jest jakiś tam jubileusz. Chciałbym zorganizować taki mały konkurs. Napiszcie komentarze i komentarz, który, komentarze, które będą najbardziej nagrodzone, w sensie łapkami w górę bądź komentarzami, policzymy to po prostu w jakiś sposób, żeby to miało ręce i nogi. Nieważne, co napiszecie, możecie napisać coś miłego, możecie napisać coś śmiesznego, możecie napisać cokolwiek wam się tylko chce, to po prostu piszcie. Yy, komentarze, które będą yy, nagrodzone największą liczbą łapek, yy, największą liczbą yy, komentarzy pod, pod tym po prostu komentarzem, zostaną nagrodzone. dziesięć osób dostanie kubeczki No i może coś jeszcze dodatkowego do tego, ale o tym nie chcę w tej chwili mówić, bo myślę, co to... Uspokoisz się? Co to mogłoby po prostu być. Więc zapraszam Was do udziału w takim mini, mini konkursiku. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, yy, będę wiedział, że w sumie po coś ten kanał jest i czemuś to służy. W ogóle bardzo serdecznie dziękuję za wszelkie komentarze, za wszelkie maile, które piszecie z zapytaniami. Przepraszam, że na wszystkie nie jestem w stanie nieraz odpowiedzieć. Leo, chodź tu! Leo! Zostaw kota, chodź tu! Leo, zostaw kota w spokoju, chodź tu do mnie. Zostaw kota w spokoju, chodź. Zostaw tego kota w spokoju. Menda jedna. No, więc tak to mniej więcej yy, wygląda. Tak chciałbym, żebyśmy sobie tutaj się pobawili. Jeśli macie oczywiście ochotę wziąć udział, to bardzo proszę, piszcie. Później dla tych osób, które yy, w którymś tam odcinku kolejnym powiem, które to będą osoby. Yy, I będę prosił, abyście mi oczywiście jak zwykle wysłali yy, numer swojego paczkomatu, żebym mógł wam po prostu nadać te nagrody. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek i oczywiście zapraszam na kolejne. Już niedługo budowa mojej instalacji. Jak ktoś był spostrzegawczy, to już coś tam zauważył, że coś się u mnie wydarzyło, szczególnie przy skrzynce rozdzielczej. Ale to wszystko w swoim czasie. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Cześć.